Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pismo Święte przedstawia Boga jako pełnego sprawiedliwości, którego prawo jest sprawiedliwe. Ta doktryna zmusza nas do potępienia współczesnej opinii wielu ludzi. Wielu bowiem podtrzymuje pogląd, że dobro i zło są względnymi terminami, dlatego w pewnych sytuacjach mogą być odwrócone. Bóg jednak powiedział, że uważa za obrzydliwość nazywanie dobrego złem, a złego dobrem. Nie ma usprawiedliwienia dla bezbożnych, tylko dla pokutujących. Bóg nie usprawiedliwi grzechu, więc my też nie powinniśmy tego czynić. Zapłatą za grzech jest śmierć zgodnie z Bożą sprawiedliwością. Bóg wyleje swój gniew na niepokutujących grzeszników, co jest zresztą słuszne. O tym czytamy w liście do Rzymian w pierwszym rozdziale i osiemnastym wierszu i w drugim liście do Tesaloniczan w pierwszym rozdziale od szóstego do dziesiątego wiersza. Oto treść wymienionych miejsc Pisma Świętego. Albowiem gniew Boży z nieba objawia się przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości ludzi, którzy przez nieprawość tłumią prawdę. Gdyż sprawiedliwa to rzecz u Boga odpłacić uciskiem tym, którzy was uciskają, a wam uciskanym dać odpocznienie wespół z nami, gdy się objawi Pan Jezus z nieba ze zwiastunami mocy swojej, w ogniu płomienistym wymierzając karę tym, którzy nie znają Boga oraz tym, którzy nie są posłuszni Ewangelii Pana naszego Jezusa. Poniosą oni karę, zatracenie wieczne, oddalenie od oblicza Pana i od mocy chwały Jego, gdy przyjdzie w owym dniu, aby być uwielbianym wśród świętych swoich i podziwianym przez wszystkich, którzy uwierzyli. Nawet grzeszni ludzie domagają się ukarania tych, którzy łamią prawo, chociaż wielu obecnie patrzy na wymierzanie sprawiedliwości jako na kurację. Bóg nie będzie kurował niepokutujących złych grzeszników. On ukarze ich należycie tym, co Pismo Święte nazywa wiecznym zatraceniem. Ta wielka biblijna doktryna została wykręcona przez wielu, którzy twierdzą, że Bóg nie będzie karał nikogo, bo jest Bogiem miłości. Bóg na pewno kocha ludzkość. On przecież posłał swego jednorodzonego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, żeby ukarany został za nasze grzechy na krzyżu, aby każdy, kto uwierzy w Niego, został zbawiony.
To jednak nie znaczy, że teraz niewierzący przestępcy mogą sobie grzeszyć bezkarnie. To wcale nie znaczy, że można zapomnieć o sprawiedliwości i dopuszczać się złych czynów. Zdrowe sumienie woła o pomstę za morderstwa, gwałty, okrucieństwa i różne zwyrodniałe czyny, o których słyszymy coraz częściej. Nad takimi grzesznikami już zwisa potępienie, ale Bóg im również przebaczy podobnie jak nam, gdy będą pokutować, bo jest długocierpliwym i łaskawym. Boża sprawiedliwość nie jest naruszona przez udzielanie łaski grzesznikom. Możemy być pewni, że nie ma przestępstwa, które by nie było ukarane. Nie ma złego czynu ani złej myśli, która by umknęła przed Bogiem sędzią. Krzyż Pana Jezusa jest wiecznym dowodem nieubłagalnej i niezaprzeczalnej nienawiści Boga do grzechu. Tam On rozprawił się z nim przez swego Syna, który za nas ucierpiał. Jedynym możliwym końcem dla grzechu jest śmierć. Możemy więc przyjąć śmierć Chrystusa, którą On poniósł za nas, albo sami ponieść wieczną śmierć w wyniku gniewu Bożego za to, że nie uwierzyliśmy i nie pokutowaliśmy. Wszyscy niepokutujący mordercy, gwałciciele i wykolejeńcy otrzymają sprawiedliwą zapłatę razem z niesprawiedliwymi ustawodawcami i tymi, którzy odrzucają przyjęte wymagania sprawiedliwości. Boży gniew spadnie na wszystkich kłamców, cudzołożników, rozpustników, złodziei, pijaków i na tych, którzy odrzucają Boże prawa i zasady. Ziemia jest pełna gwałtu, samolubstwa i zepsucia. Ludzka sprawiedliwość nie jest w stanie wymierzyć pełnej sprawiedliwości. Wiele, jeśli nie większość wołań o pomstę pozostaje bez odpowiedzi. Ale Pismo Święte nam mówi, że ostateczna pomsta należy do Boga, który ma prawo do rządzenia i wymierzania sprawiedliwości. Pan Jezus Chrystus jest Panem, co znaczy, że On jest Panem sądu, tak jak Panem życia i miłości. Przyjdzie czas, że Bóg nie będzie dłużej kochał pewnych ludzi. Oni przez ciągłe dopuszczanie się grzechu i odrzucanie łaski utracą szansę przebaczenia i będą wtrąceni tam, gdzie nie będą już nikomu szkodzić. Źli ludzie będą wrzuceni do piekła. Tylko jedno miejsce może zagwarantować nam bezpieczeństwo i ochronę przed gniewem Bożym, który wkrótce ma być wylany na ludzi w zbliżającym się dniu sprawiedliwego gniewu Bożego.
Tym miejscem jest Kalwaria, gdzie Pan Jezus cierpiał za grzeszników. Bóg nie nawiedzi swoim gniewem dwa razy to samo miejsce. Tylko w Panu Jezusie można znaleźć ochronę przed Bożą sprawiedliwością. Jego śmierć stała się dla nas źródłem łaski. Drogi słuchaczu, uwierz w to i przyjmij Chrystusa, a będziesz zbawiony. Bóg nie pragnie śmierci grzesznika, więc oddał na ofiarę swego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa, dzięki którego śmierci możemy być pojednani ze świętym Bogiem. Boża sprawiedliwość nie pozwoli ujść bezkarnie tym, którzy odrzucają Jego Syna wraz z przebaczeniem ofiarowanym przez Niego. Wszyscy pokutujący grzesznicy mogą znaleźć ochronę przed zbliżającym się gniewem Bożym tylko w naszym Zbawicielu, Panu Jezusie. Amen.